Witajcie. Robię dzisiaj mizerię. Najprostsza, najsmaczniejsza, najszybsza chyba suróweczka do obiadu. Tutaj mam pokrojone dwa ogórki. Tutaj na łyżce mam łyże, łyżkę taką płaską octu. Oczywiście polewam ogórki. Szczyptę soli, może nawet dwie. Musimy spróbować. I teraz wymieszam to dobrze wszystko. Odstawię na jakieś trzydzieści sekund. Niech to delikatnie skruszeje. I suróweczka prawie gotowa. Będzie potrzebny mi jeszcze albo śmietana gęsta, albo jogurt naturalny. Ja mam taką śmietanę i zaraz doleję ją do mizerii. Dokładam teraz łyżkę, dwie jogurtu. Musimy to dobrze wymieszać. Odstawić na chwilę w chłodne miejsce i suróweczka gotowa. Pyszna, zdrowa, yy, najlepsza. Zachęcam Was do zrobienia takiej mizerii. Ja na koniec yy, dołożę jeszcze garść szczypiorku z własnego ogródka oczywiście. Gdybym miała jeszcze, oczywiście jeszcze rzodkiewkę, dołożyłabym też trzy cztery rzodkiewki, też drobno pokrojone, żeby było bardziej kolorowo. A tak wygląda już gotowa suróweczka. Pozdrawiam serdecznie, życzę smacznego i do usłyszenia.